Po raz trzeci gościmy Cavaliadę, po raz pierwszy finał Cavaliady w Krakowie. Myślę, że po tłumach przez te cztery dni, które goszczą w Tauron Arenie, można jedno powiedzieć, że kibice spragnieni byli jeździectwa, że dzieci chciały zobaczyć konie, że wszyscy dobrze się bawili i na pewno będziemy tą imprezę rozwijać. Jest to impreza typu Pucharu Świata, wprawdzie jeszcze Europy Centralnej, natomiast jest to mały krok do tego, aby za parę lat finał Pucharu Świata również zagościł w Tauron Arenie. I do tego na pewno z targami poznańskimi będziemy dążyć. Natomiast zawsze mówiłem, że tak piękna impreza i tak znana impreza to jest najtańsza forma promocji miasta, a chcemy utrzymywać, że marka Kraków jest najbardziej znaną marką na świecie.
Najważniejsze są chyba tak naprawdę zawody w polskim jeździectwie, ponieważ jakby ich nie było, to, to jeździectwo polskie, powiem tak prosto, by kulało. Na tym koniu, co teraz jechałem Grand Prix, wygrałem pierwszego dnia metr czterdzieści pięć. Następnego dnia chyba byłem trzeci na nim w konkursie. Wygrałem dwa konkursy jeszcze na innych młodych koniach, ale w tych zaliczanych jeszcze do rankingu światowego to miałem po jednej zrzutce na innym koniu i to troszeczkę mnie tak, że tak powiem, przytłoczyło, ale dzisiaj, dzisiaj już jest lepiej. Kibice w Krakowie naprawdę dopisali, są pełne trybuny, reagują, to jest niesamowite. Te kibice na Cavaliadzie są zawsze żywiołowi i podchodzą emocjonalnie do tego.
Cieszy jeszcze fakt tego, że to Polacy w tych wszystkich konkursach zwyciężają, więc miejmy nadzieję, że w Grand Prix, które dosłownie się ostatnia rozgrywka rozpoczyna, również Polak wygra. I to będzie podsumowanie tego, że właśnie Polska króluje w jeździectwie.
Co na Was zrobiło największe wrażenie podczas tegorocznej Cavaliady?
No na pewno potęga skoku. Grand Prix teraz było niezwykłe. Wszystkie konkursy są super i wszystkie na nas robią duże wrażenie. Ja jestem tutaj co roku i co roku mi się tutaj bardzo podoba i z chęcią przychodzę tutaj, bo jest mnóstwo stoisk, jest świetna atmosfera i mieszkam tutaj też blisko, więc...
Zjeżdżamy się wszyscy z różnych stron, nie tylko Polski, ale i ze świata, także bardzo miło i niech to się organizuje co roku.